Następne fakty o mnie, bo to polubiliście. Od dwóch lat pracuję w McDonaldzie i wam totalnie nie polecam. Często w sytuacjach, gdzie powinienem być jakoś bardzo mocno emocjonalny, na przykład, nie wiem, coś się stało w życiu prywatnym, ja mam coś takiego, że nie potrafię czuć emocji. I często sam sobie myślę, że muszę czuć daną emocję, czyli na przykład smutek, szczęście i tak dalej w danej sytuacji, tylko po to, żeby ją czuć. I to nie jest tak, że jestem całkowicie bez emocji, tylko są właśnie takie sytuacje, w których powinienem być bardzo emocjonalny, ale nie, nie jestem, po prostu to się nie dzieje. Miałem okres w życiu, gdzie pracowałem dwadzieścia cztery godziny z rzędu, że cały czas dwadzieścia cztery godziny ciągłej pracy. Szedłem spać na osiem godzin w samochodzie i szedłem znowu pracować dwadzieścia cztery godziny z rzędu. I tak przez dwa miesiące, bo nie opłacało mi się po prostu wracać do domu i dlatego spałem w samochodzie, bo zanim ja bym wrócił do domu i potem znowu pojechał, to bym stracił dwie godziny, które mogłem poświęcić na sen. Do siedemnastego roku życia nie dostawałem kieszonkowego, a jak go dostawałem, to dostawałem pięćdziesiąt złotych miesięcznie. I to jakby nie mam za złe tego rodzicom, bo i tak mnie bardzo dobrze wychowali, bo byłem wychowywany przez samotną matkę do dziesiątego roku życia. Później miałem do tego ojczyma jeszcze, ale no nie byliśmy jakoś zamożni, więc i tak jak na to, ile mieli, to naprawdę dużo mi dali, bo byłem w stanie mieć wszystko, czego chciałem. Może nie tyle, co chciałem, co potrzebowałem w tamtym momencie. I to mnie dużo nauczyło w dorosłym życiu, żeby doceniać po prostu to, co mam i żeby nie być aż tak zachłannym, jakbym był, gdybym dostawał wszystko, czego nie powinienem dostawać. I lubię dziewczyny. Jakby wiem, że to nie było potrzebne, ale no, jestem heteroseksualistą. Tak.